Dzień dobry, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie i podpieprzymy jeszcze im totem, no bo czemu by nie, na pamiątkę.
Zion used to be a place of peace, you know. Daniel
Na pamiątkę, więc teraz udajmy się na nabrzeże Czerwonych Bystrzy.
says that it is holy in the eyes of the I hope someday you will see it as it was.
Tutaj powinno być i odkryjmy sobie od razu tą lokację. Dokładnie, nabrzeże Czerwonych Bystrzy. Tutaj powinna być czerwona brama. I tam powinniśmy znaleźć mapę Legionu Wielkich, regionu Wielkich Schodów, jeżeli pójdziemy na północ. Dokładnie, tutaj powinno być...
This wound is grievous. I need help. I
Och! O fuck.
can't keep up this pace much
O fuck. Cholera. Nie zauważyłem tego badziewia. O fuck. Jeszcze jeden? Cholera. Dwa olbrzymie kazadory mnie napadły znienacka i chciały zgwałcić. To, to jest, moi drodzy, skandal. Żyjesz jakoś? Bo ja ledwo. Tu jest ta cała brama, więc tutaj teoretycznie powinna się nam odpalić lokacja, więc czemu się nam nie odpaliła? Jak przeszedłem przez tę bramę. Ja chcę zrobić wszystkie lokacje w tym miejscu. Dobra, więc uznajmy, że z jakiegoś powodu ta brama nie chce się odpalić, jest bramą nieodpalalną. Chociaż jeżeli by tędy, powiedzmy, człowiek wyszedł, spróbował tędy na przykład, na górę, o, w ten sposób, to może by się lokacja odpaliła. O, idealnie. Odkryliśmy, zdaje się, czerwoną bramę, więc udajmy się teraz w kierunku złamanego mostu, szkieletowego cypla i innych lokacji, które oczywiście chcę obadać, chcę sprawdzić, chcę spenetrować i tak dalej. I oczywiście Yaoguai, save all przed zejściem, bo przed zejściem zawsze trzeba save'ować.
Tu mniej więcej jest tak zwany sztyletowy cypel. Chcę mieć tutaj już większość lokacji obadanych. No i nim udam się jeszcze w inne rejony. Typu jaskinie oberwanej skały i tak dalej. O, Yaoguai się spulował.
Daniel says that most people outside the valley do not keep to the Father's ways. Perhaps when you leave, you will carry his word with you.
Z chęcią, szczerze, z chęcią. Jeżeli będę miał tylko taką możliwość, to z chęcią ponio- poniosę słowo. Okej, dobra, i gdzie jest ten cypel? Ja chcę sobie odblokować lokację, moi drodzy. A, już wiem, cypel jest po drugiej stronie. A tutaj nie tak łatwo, cwaniaczku, żebyś sobie lokację odblokowywał. To nie ma tak łatwo. Hm. Nie ma tak łatwo, tak łatwo to nie ma. Już sobie lokację odblokowywał jakie chciał, gdzie chciał i kiedy chciał. E, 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 e. Dobra, to w tym odcinku jeszcze postaramy się, moi drodzy, znaleźć całą mapę Nowego Kanaanu, czy jak zwał to, tak zwał to. Przy okazji mam pytanie za sto punktów, jak tu wleźć? Dobra, wysunięty cypel został, zdaje się, odkryty. Więc teraz udajemy się w kierunku y, bardzo intensywnie złamanego mostu. I o, znowu jakieś gigantyczne zielone gekony się spulowały. Jeden zdjęty i teraz drugi. Masz idealnego cela.
Move on. I don't like to linger in this place.
I tu będzie złamany most. Dokładnie, na który się udamy i który od razu zbadamy. I, i serio jest złamany.
Hmm, ale to chyba nie w tę stronę mam się udać. Dokładnie, a tam z boku jeszcze są lokacje, to punkt widokowy i tak dalej, to oczywiście chciałbym sobie zwiedzić, no bo czemu by nie. Na tego typu zasadzie, gdzie, no bo skoro mogę coś odwiedzić, to dlaczego miałbym tego nie odwiedzić? Więc odwiedzimy sobie jeszcze punkcik widokowy, jeszcze jaskinię na drodze do celu, a potem odzyskamy mapę na samym końcu. W każdym razie te zadania poboczne wykonaliśmy i możemy z tego tytułu być dumni. I kwe...
I wish you could have met my family. You would like them, I think.
Tak, mówiłaś to, moja droga, już mówiłaś. Tu jest punkt widokowy, tu obozowisko patriarchów. Spoko, idziemy prosto do punktu widokowego. Dobra, to jest punkt widokowy, czyli tutaj nic nie ma ciekawego poza widokiem, na który mogę ci się przyjrzeć. Naprawdę dość ładny widok. Mhm. Dalej jest obozowisko patriarchów. Czy to jest notabene to obozowisko z tym samolotem na górze? Coś odnoszę pewne wrażenie, że tak. Albo to jest to. Nie, to jest to. Dobra. Na razie już większość punktów tutaj staram się odkrywać na bieżąco, więc jak później przyjdą te odcinki, w których będę po prostu włóczył się po pustkowiach,
Let's move on. I don't like to linger in this place.
wiesz, to nie będę tego już tak długo, to będzie najwyżej jeden, maksymalnie dwa odcinki, a nie dziesięć. Przynajmniej tyle dobrze, więc znajdźmy mapę. I tak jak mówię, opowiadamy się po stronie Daniela.
Found them!
Okej, i tu jest mniej więcej jaskinia porannej chwały, w której zapewne jest szukana przez nas mapa, więc znajdziemy jeszcze mapę w tym odcinku.
Let's move on. I don't like to linger in this place.
We should not be here. This place, it belongs to the Father in the caves. We must not profane it with our touch.
O czym ty mówisz?
The Father in the caves, the Holy Father who gave the Sorrows his succor and gave the new Canaanites his son. Many of the caves around the valley are sacred to him, and those who would trespass are punished by holy wrath.
Ojciec w jaskiniach to był człowiek, który żył dawno temu.
You speak as one who has not heard the tales, who has not seen the sacred images. If you knew, you would not mock.
Hmm. Notabene chyba znamy nawet historię tego kultu, no bo jeden podkładał im tajemne antybiotyki i pomagał gościu jakiejś tajemnicy ocalały. O, roślinki. Roślinka za pięćdziesiąt punktów expa. Hmm. Tego bym się nie spodziewał. Podobne roślinki były w tej krypcie związanej z zadaniem na zielonej trawce.
Father, I ask that you guide this man who is the vessel of your will. Show him the light of your wisdom and the peace of your love. Amen.
Tu jest jeszcze jedna. Dzień dobry. pięćdziesiąt expów za roślinę. Za wykarczowanie chwasta. Całkiem, brzmi całkiem nieźle. Powinienem chyba tędy wejść. I zdaje się, że tędy się udać. Pułapka bez strzelby. Kolejna. Bardzo dziękuję. Drzwi zamknięte na przeciętny. Ale wszystko da się otworzyć, wszystko da się wyważyć. To jest pewno kolejna pułapka. O, nawet nie. Worek tułacza. Holotaśma z mapą Wielkich Schodów. Czy to mam coś wziąć? Narożnik z długim lądem, granaty, naboje, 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 paliwo, spinka. Sprawdźmy terminal.
I mamy kolejne wpisy, moi drodzy. Kolejne i kolejne. Ująłbym wręcz bardzo dobry, czyli jakiś gość chyba zmienił się w gula, no bo skoro przeżył sto lat, więc musiał mieć jakieś zdolności, czyli najprawdopodobniej zmienił się w gula, bo gule w uniwersum Falloutu są nieśmiertelne. I pociągnął całkiem długo, jak na standardy wieku. Przynajmniej tak przypuszczam. I nie byłbym zdziwiony, gdybym w pewnym miejscu napotkał w pewnej jaskini go żywego. Naprawdę nie byłbym zdziwiony, gdybym, gdybym powiedzmy zastał jakiegoś gula, który byłby tym ojcem z jaskini. I stary gul, z którym miałbym ciekawy dialog. Wróć do Daniela. Ja na razie nie chcę wracać do Daniela, jak sobie posprawdzić mapę. Powiedzmy teraz udamy się do Cueva Gare z posterunku strażników rybołówów. Najpierw sprawdzamy sobie lokację w środku, a jaskinię na końcu. Dobra, tutaj udajemy się, w tę stronę mniej więcej. Dobra, jestem idealnie prosto, teraz muszę zejść tak, żeby się nie, nie zrypać, nie zginąć. Nawet no całkiem sprawnie idzie. Moje zdolności parkouru, jakie sobie wyrobiłem w tej grze, są wręcz oszałamiające. Mhm, czyli muszę tędy jeszcze zejść, żeby dostać się do Cueva Guare. A, i Cueva Guare jest kolejną jaskinią, więc wejdźmy tu. Notabene coś czuję, że prędzej czy później wpieprzę się w jaskinię z samymi gigantycznymi kazadorami, szponami śmierci lub innym badziewiem.
Coś tak czuję. O, zamknięte na trudny. Dla mnie to nie problem, mam dużo spinek, aż pięćdziesiąt dwa. Ale nie będę ich marnował, tylko będę stosował swoją zajebistą metodę otwierania zamków pod tytułem wchodź i wychodź. To jest nieco cheatowanie mechaniki gry, wiem, ale co ja na to poradzę? I otworzyliśmy, weszliśmy i co znaleźliśmy? Kolejne miejsce, w którym był ten człowiek stary, worek tułacza. Dynamit, granaty, granat odłamkowy, ogniwo fuzyjne, paliwo do miotacza ognia, pancerz metalowy, którego nie biorę, bo jest zbyt mało wartościowy. I mamy tak zwaną nagrodę tułacza, czyli mamy znaleźć sześć jego worków. Ciekawe jestem, czy nam się uda. Naboje, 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 pistolet automatyczny, wzmocnienia skórnia, aczkolwiek mało wartościowa i spinka. Hmm, czy jeszcze możemy tu, czy jeszcze tutaj mamy takie aktywności jak śledzenie tego tułacza na pustkowiu i jego zapisów. I mamy kolejne wpisy, które układają nam się w pełną historię tego kolesia. No zajebiście, ale najbardziej zajebiste byłoby to, gdyby on przemienił się w gula autentycznie i, moi drodzy, i będąc przemienionym w gula, gulowatego, silny siewca zarodników. Czemu ja muszę napotykać tutaj silne odmiany tych potworów?
Move on.
Olbrzymie, silne
I don't like to linger in this place.
i tak dalej. Ale profit poszukiwacza pustkowi bardzo się opłaca. Dobra, więc skośmy te przerośnięte rosiczki i wejdźmy tutaj. Kolejny siewca zarodników, który chce ode mnie dostać. Notabene, czy to się nazywał Spore Carrier w anglojęzycznej wersji gry? Czy jakoś tak? W każdym razie znajdujemy sporo, sporo tych, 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 tego poszukiwacza. I on miał, jak widziałem, nieciekawą historię, to nawet bardzo nieciekawą.
Yield!
Dobra, tutaj mamy wielką salę i z, z kolejnymi siewcami zarodników. Czyli tak zwanymi spore carrierami.
People outside the valley do not keep to the Father's ways. Perhaps when you leave, you will carry his word.
Mówiłem już, bardzo chętnie. Czyżby tędy była droga do wyjścia alternatywna, że się tak wyrażę? Chyba tak. No to tę jaskinię możemy uznać za zaliczoną. I myślę, że poznanie historii tego kolesia, odnalezienie jeszcze kilku, powiedzmy, zapisów jego, byłoby bardzo ciekawe. Zwłaszcza, że powbijalibyśmy nad sobie na tych stworkach jeszcze troszkę doświadczenia i ogólnie lepiej się zaznajomili z tą modyfikacją. Stąd nie ma innego wyjścia z tego zaułka. Tu jest wyjście i to wyjście chyba prowadzi do wyjścia z lokacji, o ile mnie wzrok nie myli. A nie myli mnie i to jest chyba wyjście z lokacji. Myślę, że po wyjściu z tej lokacji, po jej sprawdzeniu, zakończymy sobie odcinek i, moi drodzy, w następnym odcinku będziemy się wyłącznie poświęcać badaniu lokacji.
Zatem tutaj zrobimy sobie save'a i do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.